Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu, po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu, trzeba dać świadectwo. Bądź odważny, gdy rozum zawodzi, bądź odważny. Artysta, aktywista, stolarz. Jacek Adamas urodził się w roku 1955. Swoją artystyczną edukację rozpoczął w 1988 roku, kiedy dołączył do słynnej Kowalni, to jest pracowni artystycznej profesora Grzegorza Kowalskiego na warszawskiej ASP. Studiował z takimi tuzami późniejszej sztuki krytycznej jak Katarzyna Kozyra, Paweł Althamer czy Jacek Markiewicz. W trakcie, kiedy jego koleżanki i koledzy ze studiów przekraczają kolejne artystyczne bariery, Jacek Adamas pozostaje wierny medium rzeźby. Sytuacja zaczyna zmieniać się w roku 96, kiedy wraz ze swoją rodziną przeprowadza się do małej wsi Worławki na Warmii. Wtedy też artysta zaczyna angażować się społecznie. Jego akcje zaczynają mieć charakter partycypacyjny, angażuje się po stronie lokalnej społeczności, pomaga swoją sztuką. Ostateczny rozłam między Jackiem Adamasem a artystycznym establishmentem to 10 kwietnia 2010 roku, kiedy Jacek Adamas zaczyna tworzyć prace poświęcone katastrofie prezydenckiego samolotu pod Smoleńskiem. A gniew twój bezsilny niech będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych. I nie przebaczaj, zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Jedną z prac Jacka Adamasa, które powstają po 2010 roku, jest praca Artforum. Jest to magazyn artystyczny, na którego okładce widnieje jedna z akcji Pawła Althamera. Althamer wraz ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi poleciał do Brukseli w złotych kombinezonach, złotym samolotem, świętując upadek komunizmu w Polsce i przystąpienie Polski do Unii Europejskiej. Po drugiej stronie Jacek Adamas dokleja inny samolot, który pokazuje drugą stronę Polski w tym czasie.
Zostałem powołany. Czyż nie było lepszych? Strzeż się oschłości serca, kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują twego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić. Nikt cię nie pocieszy. Adamas jako twórca sztuki partycypacyjnej, takiej, która angażuje aktywnie widzów do współtworzenia dzieła sztuki, tworzy zestaw klocków. Są to obiekty, które przypominają swoim wyglądem przeskalowane dziecięce zabawki. Znanym obiektem Jacka Adamasa jest świnia. Jest to rzeźba z masy papierowej stworzona ze starych egzemplarzy Gazety Wyborczej. Świnia przyjmuje różne formy i tak mamy czerwoną świnię, która przywołuje polskie postkomunistyczne dziedzictwo. Mamy pomarańczową świnię z rudym tupecikiem, która stworzona została na spotkanie polityków Platformy Obywatelskiej. Mamy ukwieconą świnię odwołującą się do tęczy na Placu Zbawiciela, a także czarną świnię, która stworzona została specjalnie w ramach protestów przeciwko gangowi motocyklowemu jeżdżącemu w imieniu Władimira Putina. Czuwaj, kiedy światło na górach daje znak, wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Wbrew pozorom wiele łączy awangardowego artystę Jacka Adamasa i wielkiego poetę Zbigniewa Herberta. Obydwaj w swojej twórczości odwoływali się do klasycznego dziedzictwa naszej kultury. Obydwaj w swojej działalności podejmowali wątki historyczne i polityczne, szczególnie odnoszące się do tej trudnej, dwudziestowiecznej historii. Jeden i drugi stawali naprzeciw komunistycznemu i postkomunistycznemu łajdactwu. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką. Chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców Królestwa bez kresu i miasta popiołów. Bądź wierny, idź.